Siemaneczko. E, jak na początku narzekałem, że przez pierwsze trzy dni było strasznie gorąco, ciągle było po trzydzieści stopni, umierałem. Tak dzisiaj e, leje się z nieba, jest szaro-buro. Um, co chwilę pada, nie pada, pada, nie pada, więc no nieprzyjemnie. Wbiłem się na chama do jakiegoś budynku i nie mam pojęcia, czy to jest ten budynek, ale jedziemy na czwarte piętro i zobaczymy, co mnie czeka. No i mam już japońską kartę. Oficjalnie mogę się nazwać mieszkańcem Tokio. Mam swoją kartę, mam internet wszędzie, mogę dzwonić, mogę pisać. Zajebiście. I z tego powodu trzeba to uczcić. Lecimy na sushi do Genki Sushi. Pokażę wam zajebiste miejsce. W ogóle co śmieszne, jak odróżnić taksówkarzy? E, taksówki zawsze e, lusterka. No przejeżdżaj. <laughs> Lusterka mają trochę dalej niż normalne samochody. Cool. No co, co się dzisiaj dzieje? O co chodzi? A tutaj macie podobno najsłodszy hotel w Shibuya i ja jestem w to w stanie uwierzyć, dlatego że no wygląda jak w bajce. To jeszcze jest drugi motyw z tego. Okej. <laughs> I to wszystko wygląda tak słodko jak w tej bajce Jaś i Małgosia, że mieliście ten domek z piernika. No to to jest dokładnie to samo. Mega. <laughs> Ale w ogóle genialny pomysł. Hontoni tabetai dayo. Okej, więc za to wszystko płacę tysiąc dwieście sześćdziesiąt jen, czyli tak mniej więcej czterdzieści czterdzieści dwa złote, więc jest git. Ja się cieszę i na pewno wrócę. I znowu to zrobiłem, że byłem totalnie głodny, a w tym momencie nie wiem, czy nie, nie pożygać się po prostu. Jestem tak przejedzony, że, że to szok. Em, ale w drugiej części vloga, czyli teraz, e, pokażę wam em, Don Quijote, czyli ten sklep, który wam obiecałem, że pokażę. Więc tak, mamy dwa piętra w dół oraz siedem pięter do góry, co daje nam dziewięć pięter jednego sklepu. E, zacznijmy może od samego dołu. A co do tych plemników, to dzisiaj mi się śniło, że e, zostałem ojcem. A w Japonii ogólnie więcej kobiet niż mężczyzn reklamuje piwo, dlatego że tutaj piwo właśnie piją głównie kobiety, a nie chłopy jak w Polsce. Zaczynając od najniższych pięter, to tak naprawdę taki supermarket typu Carrefour, gdzie możecie kupić różne artykuły spożywcze, w zgrzewkach oraz też tak po prostu na sztuki. Kolejne piętro jest takim typowym piętrem tematycznym, gdzie w tym momencie tak naprawdę rozchodzi się wszystko o Halloween, które będzie za niedługo. No i można tutaj kupić przebrania, różnego typu gadżety, zabawki, pończochy, nie pończochy oraz rzeczy, które w ogóle się nie kojarzą z Halloween. Nie wiem, czemu one tutaj są, ale nieważne. O, jest też w ogóle Hachiko. Um, I co? No i no tak to wygląda. A, no i przede wszystkim na tym piętrze jeszcze są słodycze. Masa różnych słodyczy zapakowanych właśnie w większe paczki niż zazwyczaj. Okej, na tym piętrze też są rzeczy takiego codziennego użytku, też dlatego tam, tam gdzieś tam były kremy Nivea. Idziemy na kolejne piętro. Na tym piętrze przede wszystkim kosmetyki do pielęgnacji ciała, do pielęgnacji skóry, do pielęgnacji włosów, a zarazem też rzeczy sportowe. A i też nie powiedziałem, że leki. Jeszcze tutaj są leki, to tak dużo tych leków. I wszystkie można tak po prostu brać sobie, to dla mnie jest dziwne. U nas trzeba, wiecie, podejść, poprosić, zapytać. Może nie o wszystkie, ale ogólnie, nie? A tutaj praktycznie wszystkie leki tak po prostu leżą. Na tym piętrze mamy po prostu ubrania, rzeczy do palenia i różnego typu zegarki, łańcuszki, nie łańcuszki i tego typu sprawy. Na tym piętrze mamy akcesoria kuchenne, ogólnie domowe, cosplay oraz zabawki. Więc tak naprawdę chyba najciekawsze póki co, bo można fajne takie głupotki znaleźć. O, typu na przykład Gengar. Yeah, let's go. Ej, fajnie jest tutaj. Wow, <laughs> zobaczcie na to. No więc póki co to piętro chyba jest najfajniejsze. Tym razem elektronika. Jest to dział, gdzie kupicie wszystko, co podłączane do prądu, um, i wszystkie takie inne rzeczy, które też się nadają do elektroniki, <laughs> na przykład pralkę albo czajnik. Na ostatnim piętrze mamy kasę z duty free, czyli tam, gdzie pokażemy paszport i zapłacimy trochę taniej oraz różne suweniry, takie pierdółki, które można kupić komuś na pamiątkę, ale ogólnie tutaj też jest słodko i też mi się to podoba. Na przykład zobaczcie na to! Co? Więc tak właśnie wygląda Don Quijote. Fajne, polecam kupić tutaj wszystko. Nie dość, że wszystko, to jeszcze tanio. Każdy musi tutaj wpaść, zobaczyć sobie, jak będzie w Japonii i po prostu się przejść. Na sto procent znajdziecie coś dla siebie. A tymczasem rozpadało się jeszcze bardziej niż padało. Ja wracam do Yokohamy, do mieszkanka, dlatego że jutro mam naprawdę bardzo dużo lekcji. Mam dużo zadań domowych, których nawet jeszcze nie zacząłem, więc trzeba to nadrobić.
Posiedzieć trochę na dupie, a nie tylko spacerować. E, jakieś piwko sobie wypić, bo czemu by nie. No i o, no i anime zobaczyć, to jest też bardzo ważne, więc e, ja już myślę, że widzimy się w Yokohamie, dlatego że mam dziesięć procent baterii, a wolę mieć jakby co trochę tej baterii, gdybym się, nie wiem, zgubił czy cokolwiek w tym rodzaju. Woda jest, słone przekąski są, słodkie przekąski są, książki są, zadanie domowe nie zrobione jeszcze, ale za chwilę będę zaczynał. I słownik e, japoński pomocnik jest. I ogólnie polecam wam ten słownik, to jest najlepszy moim zdaniem słownik japońsko-polski i polsko-japoński, jaki możecie znaleźć. Naprawdę jest dobry.